Hej, cześć, siemano, z tej strony Wito Player. To jest... Hmm, który odcinek? Kolejny odcinek z Warcraft trzy Region of Chaos. Odcinek w ogóle ja będę mówił. Dobra. Tu mamy zapis gry z rozdziału piątego Marsz Pragi kampanii ludzi. Nie chciałem przechodzić tutaj tego wszystkiego, czyli tego o tutaj. Zaraz wam pokażę. Tego wszystkiego. Tutaj tego w ogóle nie przechodziliśmy na innym, ale to przechodziliśmy i wytłumaczę wam, dlaczego nie chciałem na tamtym. Dlatego, że y, filmik mi się nie zapisał, a już byłem na właśnie tym, więc nie chciałem właśnie mm, tam przychodzić i w ogóle, więc y, tutaj właśnie chciałem już być, więc rozdział piąty, Marsz Pragi, kampania ludzi. Zapraszam. Lajku, jeżeli wam się filmik spodoba, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pamiętajcie, zachęcam was do kupywania tej gry oraz Actiona. To na serio fajne dwa programiki i gry, które mi się bardzo pod podobają. Action to jest właśnie program, na którym nagrywam. Polecam, fajny bardzo, dosyć fajny. I właśnie cenię sobie jego pomoc przy nagrywaniu. On w ogóle prawie nie laguje. W ogóle! Rozumiecie? I to właśnie w nim cenię, a w tej Warcraft to jest naprawdę super gierka.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Została udoskonalona, bo z tego co widziałem w dwójce to była zupełnie inna i ja bym się zniechęcił do takiej właśnie rozgrywki na takim Warcrafcie, jaki to było.
Przybyłem oczyścić te krainy.
Nie, więc tutaj nie chciałbym yy, wam pokazać.
Służę światłości. Mądry plan.
Wam, yy, ja, moja taktyka na teraz to jest, aby tutaj właśnie uleczyć. Idź tu, Arthas, na klepkę!
Światłość jest mą siłą.
Klepa! Ulecz tego, bo on jest tutaj powodem wszelkich tych.
Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo?
Weź y, tego zabij.
Za mojego ojca, króla.
Króla Lisza. Żartuję.
Mądry plan.
Kurczę, zobaczcie, my tutaj w ogóle szans nie mamy.
Przybyłem oczyścić te krainy.
Widzę.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Uciekać nie na nich. Słuchajcie, od razu mamy tutaj chłopów.
Słucham, przyjacielu.
Tutaj mamy osłabione oddziały. W ogóle słaby mamy tutaj ten. Chciałbym to udoskonalić.
Atakują nasze oddziały!
Dobra. To robimy tutaj nasze ten oddziały, bo chyba, wiecie.
Potrzeba więcej złota. Potrzeba więcej złota.
Dobra.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Już tutaj zostanę, bo to jest strasznie osłabione. Tutaj już jakoś sytuacja wygląda.
Czego ci trzeba?
Już tutaj wezmę i...
Tak, tutaj jest wieża strażnicza. I tutaj bym jeszcze zbudował taką jedną, ale na razie nie chcę.
Tak, panie.
Tutaj sobie ją udoskonalimy.
Rozumiem.
Na razie nic się nie dzieje, jak widać, więc dobra. Jak tam nasze wojska? Pięknie, pięknie się szkolą. Pięknie, pięknie tutaj sytuacja wygląda. Tutaj też pięknie. Jest wszystko dobrze, pięknie. Tak. sto sześćdziesiąt, sto sześć, przepraszam, czy sto sześćdziesiąt? sto sześćdziesiąt, dobra. Tutaj też troszeczkę takie mieszane składy są.
Twój rozkaz? Tak, panie. Powiedz tylko słowo. Jestem twoim strzelcem.
Owieczka. Oho.
Powiedz tylko słowo.
Czekajcie, bo jeszcze nie mam tego, tego facia.
Gotów do akcji. Gotów do pracy. Trzeba więcej złota.
Ka... Kano... Jak oni się nazywają, to ja nie wiem. Muszę, yy, muszę sobie założyć okularki. Kanonierów. Kanonier. What? Jest dziwna taka nazwa. Kanonier.
Tak, panie.
No, praktyczna. Dobra, tutaj już wojska są w doskonałym stanie.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Ja będę sobie tak tutaj krążył wokół tych dwóch. Tutaj już bardzo dobre.
Gotów do akcji.
No, takie według mnie dobre są wojska. Tutaj jeszcze to my ich i dobra. Na razie jest, sytuacja wygląda ok. Na razie nie potrzebujemy tutaj jakiegoś dodatkowego wsparcia. Ale o co tutaj chodzi w tej misji? W tej misji chodzi o to, aby Uther. Uther to jest yy, Lord Uther. On jest lordem, tak jakby podpowiedź mała. W ogóle yy, Uther to jest tak jakby nauczyciel Arthasa.
Gotów do akcji.
No, tak jakby według mnie yy, Arthas myśli inaczej.
Służę światłości.
Arthas to nasz, Arthas to nasz główny bohater. Będzie również później, ale y, będzie w zupełnie innej postaci, takiej y, jak nieumarły.
O co chodzi?
Teraz z tym walczy. Nie, nie się tak.
Gdzie mamy ruszyć?
A teraz się temu opiera, Legionowi, a później będzie z nim żył w współpracy.
Moment i gotowe.
To, to, tak. Idzie ktoś? Na razie nie widzę tutaj żadnych mm, owce tylko. Dobra.
Czego ci trzeba?
Muszę w tym myślimy.
Bierzmy się do walki.
Na moździerzy! Weźmiemy sobie tutaj jednego.
Twój rozkaz?
Ja będę sobie tak tutaj bardziej spektatował i będę...
Skończone. Jasne.
Gdzie wy tam to skończyliście? Gdzie?
Potrzeba więcej złota.
No, ile tego złota tutaj trzeba? dwieście. dwieście. Sobie poczekamy, żeby nie wystraszył.
Czego ci trzeba? Tak, panie.
Dobra, na razie to nic nie knują.
Już biegnę.
Na razie jest spokojnie.
Oczywiście.
Dobra, to wraca już sobie do bazy.
Już biegnę do akcji. Tak, panie. Tak, panie.
To już. Dobra, niczym nas nie zaskoczą.
Oczywiście.
Arthas sobie będzie tutaj stał.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wiecie, jakby coś tu, tu, tu trochę
Na honor. Oczywiście.
będzie.
Jak najbardziej.
No, to tak po środku jakoś chcę wystawić.
Na honor.
O, dobra.
Atakują nasze oddziały!
Czekaj, dobra, idą tu, idą tu, idą tu.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Czy gdzie idą? Przygotujcie się. Idą tutaj, czekajcie, oni chyba nie idą tutaj.
Czego ci trzeba?
Oni idą tu. Oni idą na stówkę tutaj.
Jasne! Oczywiście.
Dawaj, dawaj, atakuj tego.
Do ataku!
Nie. Dobra, dobra, i teraz ich zaprowadzimy do naszej armii.
Jasne! Już biegnę!
Jest, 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 idą tutaj, idą tutaj, już widać.
Oczywiście.
Eee, zmasowany jakiś atak, matko. Matko święta, ile was tutaj jest?
Służę światłości.
Więcej was matka nie miała.
Na honor.
Więcej to was matka nie miała, co nie? Aj, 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 aj.
Oczywiście.
Aj, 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 aj. Aj, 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 aj.
Potrzeba więcej złota.
Dobra, dobra, dobra. I chyba sobie damy radę.
Światłość jest mą siłą.
O kurde!
Jak najbardziej.
Nie, nie damy sobie rady.
Nie mamy szans. Zastępy wroga są niezliczone. Nasze oddziały!
A nie, damy sobie radę spokojnie.
Potrzeba więcej nasze miasto!
Zobaczcie.
Potrzeba więcej złota.
O, marpoko. Jest!
Tak, panie.
Dobra.
Atakują nasze oddziały!
Uhuhuhuhuhuhuhu.
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
Jeszcze tylko spokojnie, to, to nawet... Ty głupi jesteś. Ale słabi jesteście.
Przybyłem opuścić te krainy. Jakieś niebezpieczeństwo?
Słabi jesteście, nie pokonacie nas.
Jak najbardziej.
Cicho, to tam bądź Dinfrile.
Oblegają nasze miasto! Już się robi.
Come on. Dwa, jeden i powrót teraz. Pum! Główne zadanie wykonane. Obroń, obrona Herstein.
Służę światłości.
Nie znam tej nazwy, dobra. Zobaczcie. Atakują nas. A teraz zobaczcie, co się stanie.
My się bronimy. I teraz zobaczcie.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Mhm. Tam w tle się ten... O Jezus.
Niech światło doda mi siły.
O!
Za Lordaeron! Za króla!
Jest tutaj. Tutaj nasz Uther przybywa z naszymi... Tak. Tak.
Przybywasz w samą porę, Utherze.
Jeszcze nie czas świętować. Losy bitwy wciąż nie są rozstrzygnięte.
O, Jaina tam idzie, widzicie? Tutaj. <laughs> Jaina sobie tupała. Mm. Plugstwo.
Zdumiewające, że udało ci się tak długo utrzymać, chłopcze.
Lol.
Gdybym nie przybył na czas.
Posłuchaj, Utherze, robiłem co mogłem. Gdybym miał legion doborowej jazdy, to...
Nie czas unosić się dumą. Ta bitwa to dopiero początek. Szeregi nieumarłych rosną z każdym naszym wojownikiem, który zginie w bitwie.
Aha, okej.
Trzeba uderzyć w ich przywódcę. Jeśli będzie trzeba, udam się do Stratholme i zabiję Mal'Ganisa.
Okay. Zabiję Mal'Ganisa. Jest.
Spokojnie, chłopcze. Jesteś dzielnym młodzieńcem, ale sam nie dasz rady temu, kto rozkazuje umarłym.
Więc jedź ze mną, Utherze, bo ja ruszam do Stratholme z tobą czy bez ciebie.
Lol. Jest głupi. Właśnie o tym mówię, tutaj już powoli zaczyna się yy, zdrada naszego tutaj, yy, jak oni tam się nazywają, naszego Arthasa. Powoli ogarnia go yy, żądza krwi, zemsty. Dobra, później, yy, późnym popołudniem na drodze do Stratholme. Oho, prolog. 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 Nie wiem, jak to się... Dobra, i uwaga! Zaraz się pojawi czarny pan. Boże, brązowy pan. Oho.
Witaj, młody książę. Musimy porozmawiać.
Nie mam teraz czasu. W Stratholme czekają mnie pilne sprawy.
Posłuchaj mnie, chłopcze. To królestwo jest już stracone. Ogarnął je cień. Nic go nie powstrzyma. Jeśli naprawdę chcesz ocalić swój lud, poprowadź go na zachód, za morze.
Mam uciekać? Moje miejsce jest tutaj i tu będę bronić swego ludu.
Mhm.
Więc dokonałeś wyboru. Ale pamiętaj, im zacieklej walczysz z wrogiem, tym szybciej pchasz swych ludzi w jego szeregi.
Wybacz, że się ukryłam, Arthasie. Chciałam tylko...
Nawet nie mów.
Wyczułam w nim potężną moc. Może ma rację. Może naprawdę wie, co się zdarzy.
I tak nie porzucę ojczyzny w potrzebie. Choćby nawet ten szaleniec rzeczywiście znał przyszłość. Ruszajmy.
On z tym młotem wygląda jak... Ważne. Rozdział szósty. Ubój następnego dnia wczesnym rankiem na przedmieściach Stratholme. Come on. Aha, tutaj już na pewno na stówę będzie zdrada, zobaczycie. No tutaj już się powoli...
Fajnie, że jesteś, Utherze.
Nie tym tonem, chłopcze. Może i jesteś księciem, ale jako paladyn nadal mi podlegasz.
Jak mógłbym zapomnieć? Słuchaj, Utherze, muszę ci coś powiedzieć na temat tej zarazy. O nie, przybywamy za późno. Wszyscy ludzie zostali zarażeni. Może wyglądają na zdrowych, ale to tylko kwestia czasu, nim zmienią się w nieumarłych.
Co takiego?
Całe miasto musi zostać oczyszczone.
Jak możesz w ogóle o tym myśleć? Musi istnieć inny sposób.
Do diabła, Utherze! Jako twój przyszły król rozkazuję ci oczyścić miasto.
Jeszcze nie jesteś królem, chłopcze. A choćbyś nim był, i tak bym cię nie usłuchał.
Dobra, nieważne. Ja was żegnam. Z tej strony nagrywał dla was Wito Player. Dobra, to cześć pani, na razie. Do następnego odcinka.